Zadanie pierwsze. Mamy jakąś wartość wyrażenia do policzenia. No to w zasadzie możemy ją sobie przepisać tak naprawdę. 2 odjąć 2 do minus drugiej i to wszystko do minus pierwszej. Co robiły minusowe potęgi? Odwracały naszą liczbę, którą potęgujemy, do góry nogami, można powiedzieć. Czyli jeżeli 3 czwarte byłoby, to nam by odwróciło jako 4 trzecie, bo po prostu tworzy nam liczbę odwrotną do tej, która była. No odwrotną liczbą do 2, czyli tak naprawdę do 2 pierwsze, to jest liczba 1 druga. I w ten sposób to będziemy robić. Czyli tak, najpierw musimy przepisać początek, bo tutaj nic się nie dzieje. Teraz tak, minus i teraz, jeżeli byłoby to minus 2 do potęgi minus drugiej, to musiałby być nawias zrobiony w ten sposób jak tutaj. Ale u nas nie ma go w tym przykładzie, czyli my tylko dwójkę do potęgi minus 2 robimy. Czyli można zrobić sobie na razie roboczo w nawias, że dwójka do minus drugiej to jest 1 druga. I teraz tak, minus, przez to, że nam odwrócił liczbę do góry nogami, to on się zużył, można powiedzieć, i go już nie ma, więc zostaje nam sama dwójka. Potem był zamknięty duży nawias i potem wszystko do minus pierwszej. No i dalej, początek znowu musimy przepisać, potem był minus i teraz 1 druga do drugiej. Ułamki potęgujemy tak, że licznik jest oddzielnie potęgowany, mianownik oddzielnie, czyli robimy kreskę ułamkową, 1 do drugiej to jest 1, 2 do drugiej to jest 4. Ok, zamykamy nawias, wszystko do minus pierwszej. Lecimy dalej. 2 odjąć 1 czwarta to jest 1 i 3 czwarte. 1 i 3 czwarte do potęgi minus pierwszej. No i zanim spotęgujemy, no to żeby spotęgować dowolny ułamek, który jest w formie mieszanej, czyli jest trochę w całościach, trochę w ułamku, musimy go zamienić na ułamek niewłaściwy. Czyli 1 razy 4 to mamy 4, plus 3 to jest 7. 7 czwartych. Zamykamy nawias do minus pierwszej. I teraz znowu minus odwraca nam liczbę do góry nogami, więc z 7 czwartych zrobi się 4 siódme do potęgi pierwszej, a wszystko do potęgi pierwszej daje to samo, co było, czyli 4 siódme. I mamy taką odpowiedź tutaj.